Witajcie na DanceBook. Przed Wami Klaudia i Dimitri. Na tym kursie nauczymy się najprostszej choreografii, którą możecie znaleźć na DanceBook, choreografii walca wiedeńskiego. Będzie to choreografia na jedną minutę. Możecie wydłużyć tą choreografię na więcej minut, po prostu powtarzając całą sekwencję. Więc do dzieła. Zaczynamy. Zaczniemy od tego, że powtórzymy sobie kroki podstawowe walca wiedeńskiego. Stajemy do Was tyłem. Zasada jest bardzo prosta. Prawa nóżka idzie do przodu zawsze, lewa do tyłu. Nie tańczymy na prostych nogach, kolana cały czas są zgięte. I teraz amortyzacja w kolanach. Idziemy prawą do przodu, ściągamy lewą do prawej, idziemy lewą do tyłu, ściągamy prawą do lewej. Nic trudnego tutaj nie ma. I prawa przód, lewa tył. Prawa przód, lewa tył. Mhm. I robimy to w trybie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Na raz jest krok, prawą do przodu, dwa, trzy ściągamy, na raz jest krok, dwa, trzy ściągamy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz. I staramy się wszystko to robić płynnie. Krok jest posuwisty. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zobaczcie, że i partner, i partnerka mają ten sam krok. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Ok, powtórzcie to kilka razy, możecie sobie przewinąć jeszcze raz. I teraz y, drugi kroczek, który, którego będziemy potrzebować, to jest krok side step do boku. To samo. Prawo do boku ściągamy, lewo do boku ściągamy. Prawa ściągamy, lewa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, że zasada zostaje. Zasada, zasada, zasada zostaje. I liczymy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ok, żeby to wyglądało płynnie, pamiętajcie o kolanach. One są cały czas zgięte. Mhm. I przesuwamy, zobaczcie, stopy po parkiecie. Po parkiecie nie podnosimy nóg w ten sposób, tylko cały czas przesuwamy wewnętrzną krawędzią stopy. Ok, teraz zrobimy sobie sekwencję po cztery. Przód, tył i bok, bok, bok. Możecie stanąć bliżej siebie. Możecie złapać partnerkę za rękę, tak wam będzie raźniej. I idziemy. Prawą do przodu. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. I do boku. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy i do przodu. Raz, dwa, trzy, dwa, trzy, cztery i do boku. Raz, dwa, trzy, cztery. I w sumie to są jedynie, jedyne kroki, które będziemy potrzebować w tej choreografii. Nic trudnego tutaj nie ma. Żeby zatańczyć to samo w parze, musicie się zgrać. W jaki sposób? Przede wszystkim stajemy naprzeciwko siebie. Na razie trzymamy się za dwie dłonie.
Ja zaczynam prawą do przodu, a ona lewą do tyłu. I tak jakby tańczymy, zaczynamy w różnym czasie tańczyć. I ja prawą do przodu, ona lewą do tyłu. Ja lewą do tyłu, ona prawą do przodu. Widzicie? Krok jest ten sam, ale przez to, że zaczęliśmy w różnym czasie, to jesteśmy zgrani. Kiedy ja idę prawą do przodu, ona idzie lewą do tyłu. Kiedy ja idę lewą do tyłu, ona idzie prawą do przodu. I liczymy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa. I tak samo do boku. Ja idę prawą, ona lewą do boku. Idziemy w tym samym kierunku. Poruszamy się w tym samym kierunku. Staniemy do was w ten sposób. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ja idę prawą, ona lewą do tyłu. Mhm. Zgrywamy się. Pokażemy z każdej strony. Z każdej strony. Mhm. I do boku, tak samo. Po cztery. I do tyłu. Ona, ja do przodu. I do boku. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery. Nic trudnego tutaj nie ma. I teraz tak, kiedy tańczymy to wszystko, musicie zrobić ramę zamkniętą. No, nie musicie, ale wypadałoby <laughs> zrobić ramę zamkniętą. I ta rama może być taka swobodna, nie musi być to taka sztywna rama na poziomie naszych barków, jak w tańcu towarzyskim. Może być to taka swobodna rama, żeby linia była spadająca tutaj, tak? Jak będziecie tańczyć w marynarce, żeby te wasze barki nie podnosiły się do góry. Więc trochę niżej niż zwykle. W ten sposób. Ja trzymam swoją lewą ręką prawą rękę partnerki, swoją prawą rękę zakładam na lewą łopatkę. Zobaczcie, że tutaj trzymam za łopatkę i ona trzyma mnie za prawy bark. W ten sposób. Zobaczcie, że też jesteśmy trochę przesunięci. To jest moja lewa strona, jest widoczna za partnerki. Nie musicie stać aż tak blisko siebie, bo wiadomo, że będzie sukienka. Musimy na nią brać poprawkę zawsze. I teraz trzymamy proste plecy oczywiście, klatka do przodu, łokcie mniej więcej na tej samej wysokości. Mhm. I zaczynamy. Ja prawą do przodu, ona lewą do tyłu. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Ja do boku, ona do boku. Dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Więc taka sekwencja i to będzie nasz pierwszy krok do choreografii. Staniemy do Was bokiem. Będziemy wszystko teraz pokazywać ja lewym bokiem do Was, partnerka prawym. I zaczynamy. Zaczniemy od tego, że po prostu wyjdziemy na parkiet. Ja prowadzę swoją partnerkę.
Wychodzimy, podajemy jej drugą rękę, ja lewą, ona kładzie swoją prawą, zamykamy naszą ramę, rama zamknięta i zaczynamy pierwszy krok w sekwencji, to jest przód, tył, bok, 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 po cztery. Idziemy. I raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Do boku. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. I znowu do przodu. Ja prawą, ona lewą do tyłu. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. I do boku. Ja prawą do boku, ona lewą. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest pierwsza nasza e, sekwencja. Powtórzymy jeszcze raz. Obojętnie jak zaczniecie, najważniejsze, żeby mm, prowadzić swoją partnerkę. Kroki na razie tutaj są zwykłe. Wychodzimy, tak jakby spacerujemy. Ta ręka wzdłuż ciała. Podajemy partnerce rękę. Zaczyna się muzyka, zaczyna śpiewający śpiewać. Do dowolnej muzyki możecie to zatańczyć. I zaczynamy pierwszy krok. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy do boku. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy do przodu. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy do boku. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. I tu się kończy pierwszy krok. Przechodzimy do następnego kroku. Jak pierwszy krok wam jeszcze nie wychodzi, musicie z tego momentu jeszcze raz cofnąć i powtórzyć. Pamiętajcie, możecie to zwalniać oczywiście zawsze. I teraz krok numer dwa. To jest dosłownie to samo, co już tańczyliśmy, tylko teraz zmieniamy ustawienie. Pokażemy, jak to będzie wyglądać. Od siebie, do siebie, od siebie. Tak? Zobaczcie, co robimy w nogach. W nogach mamy krok podstawowy. Obydwoje zaczynamy lewą nogą do tyłu i z tej ramy zamkniętej zmieniamy na trzymanie za dwie dłonie. Zobaczcie. Zbliżamy się do siebie prawymi nogami, poszerzamy ramę. Oddalamy się lewymi, zwężamy ramę. Widzicie? To jest krok podstawowy. Ten sam, co ćwiczyliśmy przed chwilką. Przód, tył. Lewą do tyłu, prawą do przodu. I partner i partnerka. Obydwoje. Hop, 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 hop. Pokażemy z drugiej strony. Z ramy zamkniętej zaczynamy do tyłu. Hop, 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 hop. Możecie patrzeć na swoją partnerkę. Jak będziecie na nią patrzeć, ona będzie cały czas się uśmiechać, bo będzie się wstydzić. <laughs> Okej, dobrze. I teraz tak, jak już opanowaliście ten krok, Do siebie, od siebie. To teraz włączamy do naszej sekwencji zamianę miejsc. Co to jest zamiana miejsc? To nic innego jak obrót partnerki w lewo swoją lewą ręką. Zobaczcie, pokażemy. Coś takiego, tak? To jest co ja zrobiłem? Ja idę od prawej nogi w momencie, kiedy zbliżamy się, zobaczcie, to będzie na cztery. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy i na cztery. Jak ja zbliżam się, prawą rękę puszczam, a lewą zwracam partnerkę w lewo. I przechodzę na drugą stronę. Tak? To jest obydwoje zamieniamy się miejscami. I znowu zaczynamy od początku sekwencji. Do tyłu, do przodu, do tyłu i na cztery jest zwrot. W lewo pod moją lewą ręką. Ona pod swoją prawą. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, pod ręką cztery. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Trzy razy i zamiana. Trzy podstawowe i zamiana. Tak możemy, musimy zrobić cztery razy. Po prostu powtórzyć. Próbujemy. Pierwszy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy do tyłu i prawą cztery. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery. To już dwa razy zrobiliśmy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Pod ręką cztery obrót. I raz, dwa, trzy i cztery obrót. I to jest ostatni raz. Teraz spróbujemy wszystko od początku. Dwa kroki już mamy. To znaczy nawet cztery w sumie. Podstawowe. Wychodzimy. Prowadzimy swoją partnerkę, podajemy lewą rękę. Czekamy, aż zacznie śpiewający pierwszą zwrotkę i liczymy. Przód, tył, cztery razy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery do boku. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, cztery. Powtarzamy przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery do boku. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Teraz od siebie do. Raz, dwa, trzy pod lewą ręką, cztery obracamy partnerkę. I raz, dwa, trzy, cały czas podstawowy w nogach. Cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, zamieniamy się, cztery, ale już tutaj nie wykonujemy kroku do tyłu, tylko zostajemy ze sobą przodem.